Pokazać fotoreporterom.
Ja słyszałem, że grupa jakaś na niego się szykuje.
E, w ten sposób wręczyliśmy wszystkie nagrody za ostatni sezon. Statuetki rozdane, medale rozdane, ale uwaga!
Bartek, obiecałeś, że będziemy na szczuba.
Będziemy. Niedługo będzie relacja z, z Ligi Mieleckiej. Pracujemy nad tym. Okej, e, mamy również niespodzianki.
Znaczy mam się bardziej...
Rok temu, większość, większość z Was pamięta, rok temu też się tutaj spotkaliśmy, rozdawaliśmy medale za mistrzostwa z poprzednich sezonów, czyli z, wtedy z dwunastu poprzednich. Teraz mamy o tyle lepszą niespodziankę, że tych medali jest trochę więcej za podium tamtych sezonów. Sezonów jest, było już piętnaście, tak, w sumie, e, więc y,
Trzynaście.
Przygotujcie się na...
medali jest trochę do rozdania.
Ej, jakbym wiedział, bym przyniósł swój!
Powinieneś. Okej, e, może,
Ale medali za dalsze miejsca już nie będzie.
Ale nie,
może żeby zacząć e, bardziej historycznie, zaczniemy od początku sezonu.
Wiem, że to nie ty grałeś.
W sezonie trzecim na miejscu drugim był prezes Candy. Wtedy bardzo słynny prezes, który młody, a wszystko wiele wygrywał. Niestety nie ma go dzisiaj z nami. Pozdrówmy go serdecznie.
Hello!
Trzecia to sprawa.
Candy Gruba!
Jak się da przedrukować to ja biorę medal.
Ale trzecie miejsce w tamtym sezonie zajął ówczesny król L M. Człowiek, który wygrywał wiele. Zawsze był w czołówce. Teraz troszkę słabiej, ale mówi cały czas o powrocie. Czyli głośno prezes Chris, tak jest!
Maro! Maro is the best, fuck the rest.
Gdzie to było, panie prezesie?
Dawno, ale trzeba to zmienić. Dziękuję ci bardzo.
Gratulacje. Okej, kolejny sezon, piąty, czyli również trochę czasu temu. Drugie miejsce zajął Woody. Niestety nie ma go dzisiaj z nami. Mistrz, który oddał, oddał tą statuetkę Lawyerowi. Dba o żonę, bo niedługo nowy prezes, prezeska Ligi Mieleckiej się pojawi wśród nas. Także pozdrówmy Woody'ego i jego żonę.
Pozdrawiamy!
No to, no to za prezesa, prezesa!
Ale jeśli nie będzie grała lub grał!
No to tego!
Tosiu. Okej, w sezonie szóstym wicemistrzem został, może krótko tym razem, Chris.
Nie.
Jak oni wtedy czwórkę grali.
Sorry, było ich siedmiu.
Nie no, było ich.
Gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję, zostań.
Zrobiłem to czwartego.
Jak jeszcze chyba się pojawisz.
Jeszcze się pojawię, dobra.
Trzecie miejsce zajął wtedy prezes Rado.
I Chris znowu tam.
Prezesa nie ma z nami, ale ostatnio dochodzenie Ligi Mieleckiej wiemy, co to jest. Bo to były czasy, kiedy jeszcze nie, nie bardzo się tak znaliśmy jak teraz. W każdym razie przekażemy mu medal.
Co to jest?
Prezes Rado to jest e, dobry znajomy Woody'ego. Bywał w Mielcu, ale nie był chyba nigdy na spotkaniu. E, niektórzy, niektórzy moi, jak mieszkaliśmy w Krakowie, to graliśmy z nim w piłkę, to może go kojarzycie.
Na pewno.
Radek.
Radek. Dokładnie Radek.
Nie ma go?
Nie ma.
To ja wezmę medal.
E, w sezonie siódmym wicemistrzem. W sezonie siódmym wicemistrzem został, zgadnijcie kto?
Nowy.
Nie, nie. Tak jest. Chris, zapraszam. Ty Chris gdzieś sobie tam stali, nie?
Się robi nudne.
Weź krzesło.
Ale to były początki. Wtedy mi dobrze szło.
Ale patrz, jak przypominamy te czasy, no. To
Bardzo dobrze. Dobry pomysł.
To były te czasy.
Cztery. Byłem dwa.
Król L M.
Do tej pory.
Dobry tekst.
Chris jak Sząbierki Bytom.
Na bazar, na bazar idź.
Ja wiem, że to zabrzmi jak niespodzianka, ale trzecie miejsce w tamtym, czyli siódmym sezonie zajął prezes, który nie wiem, czy tutaj dojdzie do nas, legionista, witamy. Poważnie.
Wszystko piosenkę miałem ochotę zaśpiewać.
No, naprawdę. To jest niespodzianka, gratulacje. Wtedy było jest to prezes. Proszę bardzo.
Brawo!
W tym samym sezonie trzecie miejsce zajął ex aequo, trzecie miejsce zajęli, może tak?
Żartuję. Miejsce?
Słowik.
Z legionistą właśnie.
Brawo!
Nie, drugi, drugi był tam nie, nie było.
Gratulacje.
Yeah! Yeah! Mów coś!
Okej, po sezonie siódmym przyszedł sezon ósmy. Wtedy wicemistrzem został nasz multimedialista, czyli Lojer.
A wiesz, to był pierwszy wtedy.
Nudne!
Jak będzie wygrywał, to będzie musiał teraz.
Okej, właśnie, Lojer, Lojer przypomniał mi jedną ważną rzecz. W tym sezonie, kiedy Lojer zajął drugie miejsce i teraz zleciliśmy na to medal, pierwszy był Słowik. I to wtedy zaczęła się, wtedy nazwaliśmy to erą dominacji braci S, czyli no oni rządzili.
I tak zostało.
Ale w tym sezonie też byli najlepsi.
Ale co?
Okej. Trzecie miejsce w sezonie ósmym zajął pewnie startujący wtedy lub dopiero zaczynający przygodę z nami prezes Rymu.
Błagam.
Także dla wszystkich...
Trochę śmierdzi machroją, nie? Cały czas szatana.
Dla wszystkich, którzy jeszcze nie grają z nami, jak się zaczyna, to naprawdę to dobrze wychodzi. To jest to.